Więc to jest moja trasa. Ogólnie zaraz będzie dwudziesty pierwszy kilometr. Zegarek jest, ledwo widać pewnie, ale dobra. Ostatnie trzy kilometry tu dobiegam, bo już pomysły na trasy mi się skończyły. O, już mogę do wyjścia się kierować w sumie, bo zaraz koniec. Biegniemy dalej. Powiem szczerze, zmęczyłem się mega. Dawno nie biegałem na tak przerypanej trasie jak moja improwizacja, nie? Jest! Cześć, z tej strony Quartozane z ProGamesTV. No jak widzicie, jest Community Day na Charmandera, tak? Ja ogólnie spędzam je w domu, no bo dzisiaj miałem półmaraton zresztą. Widzieliście to chwilę wcześniej, wiecie, na odcinku. Przebiegłem dwadzieścia jeden kilometrów i powiem szczerze, że przejdę się potem na ten community, ale na pewno nie teraz, bo minęło ledwo pół godziny, kiedy wróciłem. I tak jakoś wyszło. Teraz, kurde, mam jednego Charmandera na razie shiny. Znaczy mam jeszcze z poprzedniego Community Day, ale z tego jest jeden. Niestety, nie? Swoją drogą to jest ciekawe, bo za płatne questy ma sens, a za te darmowe nie. Czyli opłaca się płacić? Nie wiem, no to są trzy złote, tak? Ja mówiłem, że według mnie no trzy złote nikogo nie zbawi, jeżeli ktoś ma możliwość, to faktycznie warto. Kolejny zwykły. Ja pierdzielę, idzie tak średnio, w porównaniu do Porygonów naprawdę źle mi idzie. Tylko no Porygony to był taki jeden Community Day raz na milion, takie trzydzieści sześć shiny, kurde. Dzisiaj ogólnie wam taką mniejszą relację nagram, bo jednak jestem ograniczony czasowo, potem do roboty idę, więc shiny nie połapię, aczkolwiek tak powiedziałbym, trzy mnie zadowolą, nie jak zawsze. No dobra, mamy questy zrobione? Tak, są. O, Charmeleon, spoko, super. Może jakiś dobry by był, fajnie by było. No, mocno średni jest ten Charmeleon. Naprawdę, tak mocno, mocno. Dobra, tego Charmandera poprosimy już, nie wiem, żeby sobie poszedł gdzieś. Tego ewoluujemy i zaraz kolejny pójdzie do ewolucji. Muszę jeszcze dwa i będzie koniec tych questów, super. Dobra, i jest drugi i jeszcze kolejny.
Dobra, questy skończone. Patrzymy go, bo to jest nowy chyba już. Nie, no zwykły. Znaczy nowy jest, bo C P, dobra. Kolejny incense, super. A teraz Evolve Charmeleon, kurde. Trzy greaty, transfer dziesięć, spoko w sumie. Dobra, no to lecimy z greatami, tak? Jeden. Dobra. Kolejne zadanie, które było, to Evolve Charmeleon, to lecimy. No i dobra, mamy Charizarda, spoko. Dobra. No to quest kolejny jest i radar zespół R. To jest to, co w tych questach naprawdę kocham. Ten radar, nie? O, kolejne questy. Widziałem już tam niestety złap piętnaście Charmanderów. A, i tu się Charizard pojawi. Tak myślę. Dobra, power up ten times, tak? To jest mój taki, powiedzmy, no wiem, że słabe I V, ale po prostu taki doświadczalny, nie? To raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Spoko. Dobra. Jeden jest. Zaraz kolejny. Kurde, wszystkie zwykłe są. Ja nie wiem, co się dzieje, naprawdę. Jeszcze się spełni to, jak mówiłem ostatnio, że za te, za te trzydzieści sześć porygonów to dostanę jednego Charmandera. A tego bym nie chciał, szczerze, nie? Muszę się starać nice'y trafić w takim razie, tak? Dobra, Great też się liczy. To jest super. Bo jakbym miał specjalnie nice'y rzucać, to by był problem, nie? Bo Charmander jest akurat typowo tak pod Greata dobry, Excellenta trzeba się postarać, ale jest to wykonalne. Dzisiaj parę rzuciłem, nawet tak na odwal, ale da się, no, normalnie się da. Nice'y też łatwo, aczkolwiek no czy specjalnie to inna sprawa, bo teraz też starałem się Nice'a po prostu rzucić, a Great padł, nie? Ogólnie nawet myślę, czy na tych grupach pisać. Mam wrażenie, że będzie cała armia, szczerze, jak wejdę do lobby, bo jest Community Day i tak zawsze jest. Zwłaszcza na moim osiedlu. Dobra, chyba poczekam i tam z ekipą randomową zrobię, nie? No dobra. Co my tu mamy? O! Trzy wyskoczyły od razu. Widzieliście to? Tutaj musi być shiny. Po prostu musi być te shiny. Dziewiąty. Myślę, że tak jeszcze dziesięć piętnaście minut i może faktycznie bym przeszedł się na ten Hamburg. Nie, może bym połapał coś po drodze czy coś, ale musiał sobie jeszcze gripek zapa- zaparzyć, bo to nie jest tak, że jestem chory na koronę czy coś. Tylko jest taka sytuacja, że po prostu głos mi się zrypał przez to bieganie. Shiny jest! O, właśnie przez takie darcie się. No, muszę chyba przestać łapać w takim razie. No wreszcie jest. Jezu, ile czekania, nie?
Kurde, ale C P już takie porządne. Tego to bym robił tak bez zastanowienia, myślę, no. To są dwa. To już wróżba się nie spełniła. To może będzie lepiej. Może tych pięć się uda, nie? Mam wywalone w sumie już na to community, bo już tyle go było. O, i V ma fajne nawet, no, prawie zero. Zwykły już, już się skończyło. Dobra, jest. Ja ogólnie zdążyłem teraz wodę nastawić. To jak się nagrzeje, to Gripex będzie, nie? No to lecimy z rajdem. W ogóle ta Giratina jest bardzo ładna shiny. Znaczy ja mam shiny Giratinę, tylko mam tą drugą, czyli alternate chyba, nie? Ta jest origin, więc tamta alternate, tak. Ogólnie w ogóle nazwy dla mnie powinny na odwrót brzmieć, ale dobra. No. Jak wolą, nie? W ogóle ostatnio zacząłem grać w Magica. Wiem, że to tak nie na temat. Nawet w sumie dziewczynie kupiłem ten zestawy Magiki, bo zachciała zacząć grać. Ogólnie powiem wam szczerze, że się powoli wciągam w tą Magicę. Naprawdę fajnie mi się gra. Wiem, że to jest droga karcianka i w ogóle, ale ogólnie mam dobrą grywalną talię zrobioną przez Sebastiana, czyli super gracza w Olsztynie, który ma też własny sklep. To też nie jest reklama, aczkolwiek bardzo chwalę go za tą talię, którą mi zrobił. Naprawdę jest świetna, tak? Ja nią grałem, bardzo mi się podoba. Ogólnie taka trafiona w moje preferencje i sposoby gry, no nie? Ostatnio też spotkały mnie inwestycje do kart Pokémon, bo ja ogólnie dużo singli tam nie kupowałem ostatnio. Ale nagle naszło, musiałem Solgaleo kupić, zaraz kolejne będę musiał, bo ja głównie na Solgaleo gram, Metagrossa i tym podobne. Bo ja uznałem, że chcę mieć stalową talię, takie marzenie i powoli je spełniam. A poza tym gówniana Giratina to znaczy, że musi być shiny. Zwykła. Kolejna. Kolejna zwykła Giratina, chyba już dwudziesta. Dobra, lecimy. Łapiemy ją i wracamy do naszego Charmandera kochanego. Dobra, Gripex robię sobie. Jakie I V? No wiecie, to takie I V mniej więcej, o takie o. Dobra, Charmander, Shiny. Nie. Kolejny. Shiny. Nie. Kolejny. Shiny. Nie. No to łapiemy wszystkie w takim razie. W ogóle miałem pomysł, bo kiedyś był taki plan i zresztą wam parę razy o nim mówiłem, że mam prywatny kanał z Żelkiem i z Filipem w trójkę i po prostu chcemy zacząć go rozwijać, tak? Nie nagraliśmy jeszcze nic w sumie, aczkolwiek mieliśmy pomysł z samym Filipem, że chcemy trochę kart wam ponagrywać. To nawet nie chodzi o przedstawianie swoich talii, bo wiemy, że są o wiele lepsze też talie od naszych, aczkolwiek nasze też złe nie są. I pomyślałem właśnie, że taką partyjkę moglibyśmy nagrać w Magice czy w Pokémony. W Magice dopiero się uczymy, więc wszystkich fanów Magiki, którzy się lepiej znają, ja od razu przepraszam za nasze, wiecie, koślawe wymawianie nazw, czy też grę, aczkolwiek myślę, że zasady ogarniamy, więc tego nie okaleczymy.
W Yu-Gi-Oh! Też możemy zacząć nagrywać, ale w tym jaka leczy zasady. To Filip już ogarnia mniej więcej, ja jeszcze nie, ja dopiero się uczę. I w Keyforga, bo my w cztery karcianki nawalamy. Niektórzy mówią, że jedna to jest za duży wydatek, a my w cztery. Kolejny. Zwykły, dobra. Ja robię sobie tego gripeksika kochanego. Kolejny. Zwykły, aczkolwiek cieszę się, że naprawdę są poza tym, są poza incensami, bo się zdarzało gorzej, tak? Kiedyś. A, zwykły Charmander, ja pierdzielę. Bullshit taki. Znaczy, no ten atak z C D jest taki mech, no. Wiecie, ja ogólnie ostatnio nie siedzę w tych atakach z C D, naprawdę. Kiedyś bardziej byłem obeznany w tym, bo bardziej mnie to jarało, to przede wszystkim, tak? W ogóle do ładowarki podłączę ten telefon, bo widzę, że mam dwadzieścia jeden procent, ale to w sumie nic dziwnego, ja od siódmej rano biegam, tak? Biegałem prawie, no tak powiedzmy dwie i pół godziny, bo to jest tak, że biegałem formalnie godzinę pięćdziesiąt sześć, aczkolwiek były też przerwy jakieś, bo wymuszone zresztą przez światła w Olsztynie, bo ja po mieście biegałem, czyli światła były, tak? Dobra. A tu nagle shiny. A tu nagle shiny, tak, o to chodziło. Dobra. Znowu odpisywałem, ale shiny jest, tak. I przypadkiem kliknąłem, że chcę zdjęcie zrobić. Nie, wychodzimy. Nie, nie zabierajcie mi go. A, jest, dobrze, dobrze. Ile tych shiny jest? Pięć, spoko. Szósty to jest, tak? Nie, myślałem, że powiem, że szósty i ten się trafi. No na rajdzie sporo osób było, tam było siedemnaście jakoś, nie pamiętam, ale już tak kurde prawie do limitu się zbliżaliśmy, nie? Się zdziwiłem szczerze, bo wiedziałem, że będzie trochę, ale nie wiedziałem, że aż taka armia, nie? Dobra. Kolejny zwykły, tak? I jest kolejny już, kurde, one szybko się respią, znaczy nie mam ich dużo teraz, ale no szybko się respią, zazwyczaj wystarczy jeden i wiecie. Szybko się ten telefon ładuje, kurde, ale nie no, ja w sumie mam ultra szybkie ładowanie, więc dlatego. Dobra, cztery, znowu cztery gwiazdka, tak. No dobra, bądźmy też łaskawi. Trzy gwiazdka. Nie bądźmy łaskawi, już nie, skończyło się. Hmm, no dobra, kolejny. Zwykły. Teraz w ogóle te shiny to jest taki wow, bo naprawdę ja tyle ich sprawdzam. Pierwszy raz w ogóle tyle ich łapię, nie? A to dlatego, że candy się zawsze przydadzą. W sumie naprawdę zawsze, nie? Plus jeszcze naprawdę na mega ewolucję chciałbym jakoś setuchnę trafić, a jak shiny seta to w ogóle, nie? Myślałem, żeby Lucky takiego zrobić, bo jest ładny. Przede wszystkim, naprawdę, wiecie. Wiem, że to głupi argument, ale naprawdę on jest ładny, shiny, tak? Zresztą zaraz go zrobię na odcinku, aczkolwiek większość go widziała, bo było na niego community. Są gracze, którzy nie, mia-, nie mają go i się cieszą, tak? Ale ja nie rozumiem tego w ogóle. Powinni zrobić, nie wiem, event ognistych Pokemonów, że jest jakaś szansa na niego, tak? Bo te community powtórzone to w ogóle łamie wszelkie reguły, jakie kiedyś były, bo To wraca, tak? I tym razem na trzy złote jeszcze naciągają, a kiedyś nie naciągali. Aczkolwiek kiedyś w ogóle questów nie było, tak? No jak ja zaczynałem grać, to takich rzeczy nie było. One weszły potem i takie wielkie wow było. Dobra. Charmander i V, gówno. W ogóle czterysta pięćdziesiąt pięć candy. Ciągle je łapię, a, a ja wiem czemu, bo przecież ja musiałem zrobić tego. Charizarda z questów. W ogóle się dziwię, że oni tam candy na tego, na zrobienie nie dają, no bo dali mi chyba tam dwa razy lub trzy po dwadzieścia, ale to jest dalej połowa, nawet jakby dali mi te trzy razy, tak? O, pierwszy raz mamy jakoś, jakiś taki dłuższy zastój. Zaraz będzie, ja to wiem, ale i tak dłuższy zastój. A ten w ogóle shiny jest? Nie jest. A. Dobra, mamy. Tak myślałem właśnie, że będzie. I kolejny zwykły. Shiny. Tak, wreszcie jest kolejny shiny. Super. To już szósty w sumie w domu. To naprawdę nie jest źle, nie? Dawno nie było takiego dropu w domu nawet. Dobra, robimy tego ewolucję. Postanowione. Dobra. I teraz Charizard. Mhm. Kurde. Fajne to C P, naprawdę spoko. I zespół R w ogóle podleciał. Zwykły teraz, nie? Już wiedziałem, że teraz tu zwykły będzie. Znaczy zespół R niby spoko robić. A nie! Dobrze, że teraz, bo teraz może być lider. To bym lidera zbił. Spoko, chyba Sierra tam teraz spoko ma, aczkolwiek ona jakiegoś gorszego poksa niż Laprasa. Dobra, sprawdzimy go i... Shiny! O! Dobrze, właśnie chciałem powiedzieć, że jak nie Shiny to wyjdziemy, ale Shiny. Dobra, łapiemy tego Shiny. W ogóle cztery bole zostały, ale naprawdę, ja nie wiem, co się dzieje, nie? Siódmy Shiny w domu, nie wychodząc z domu. Dobra, tak. Sprawdzimy tego nowego, ale zaraz chcę zobaczyć, czy to lider jest, bo lidera bym zbił, jak mówiłem. Lider powinien być. Tak, i to Sierra, spoko. Sierra akurat chyba tam już ograną mam. Dobra, i teraz tak, Melmetal. Jeden mi z Gema zszedł chyba, dlatego muszę go uleczyć. No właśnie. Dobra, no to bijemy Sierrę. No, Drowzee ma, no. Czy Drowzee jest fajnym Pokemonem? Nie wiem, ale Shadow Shiny fajnie wygląda. Co by nie było. Nie widziałem, bo nie chcę sobie psuć emocji, ale już sobie to wyobrażam, że to musi dobrze wyglądać. W ogóle dużo osób mnie spytało kiedyś, tak w przeciągu dwóch tygodni w sumie, to nie taki kiedyś, Czemu ja biję Sierrę Melmetalem, kiedy ona ma Drowsy, nie? Wiem, że nie jestem super efektywny, ale ja szybko tarczę mu zdejmuję. I to jest właśnie dobre, nie? A drugi Melmetal jest po to, bo często drugim poksem jest Sharpedo. I nie wiem, czy teraz będzie Sharpedo, aczkolwiek na Sharpedo bardzo fajnie działa atak Melmetala. Naprawdę, tam połowę H P mu jedzie na hita, nie? A dwa ataki to nie ciężko załadować, więc na spokojnie. Zaraz muszę iść po ten Gripex w ogóle, bo nie zacząłem go pić. Dobra. Lecimy Sierrę. No i kurde, musiała zaatakować, nie? To jedna tarcza na Drowsy już leci. Dobra, Drowsy z głowy. Jak będzie Sharpedo, już sytuacja wygrana nawet. Tak, Sharpedo ma, spoko. Dobra. No i spoko. Dobra, i teraz Houndooma wystaw. Alakazam. Alakazam jest gorszy, ale da radę tym teamem zbić, bo zbijałem już. Tylko wiem, że Houndooma jest szansa zbić jednym Melmetalem, bo po prostu no, jestem super efektywny na niego, jak widzicie na Alakazama niezbyt, nie? No i Alakazam mi bardzo dużo zdejmuje. Dobra. Dobra, musimy zrobić tak, żeby jednym poksem ją zjechać. Ledwo, ale zejdzie. Tak, udało się. Dobra, zeszła. Jak Shiny by był, by było super. Ciekawe, czy będzie Shiny swoją drogą. O, w ogóle widzę blistery z nowej serii i w sumie spoko te boostery będą wyglądać w kartach, nie? Tylko nie wiem, co w Vividzie będzie fajnego do trafienia, bo chyba elektryczne z samej nazwy, nie? Zwykły. Nie dziwi mnie to, naprawdę. Ja nie mam jeszcze żadnego Shadow Shiny, a wam powiem, że miałem drugie konto, nie? Zrobiłem chyba dwa Jesse James, dwa razy i od razu mi siadł ten. Siadł jeden Shadow Shiny Koffing normalnie. A na moim koncie tak z dziesięć zrobiłem, jak nie więcej i nic. Zero. W ogóle trzy bole zostały. Zaraz pójdę do sklepu, bo tam jest jakaś ten, za jednego coina oferta fajna. Dobra, kolejny zwykły. <laughs> I kolejny bol. Dobra, ostatni leci bol. W ogóle swoją drogą mam sto coinów, czyli mógłbym na jakieś zaproszenie na jakiegoś rajda pyknąć, nie? To kurde, na Community Day ciężko o miejsce, więc nie wiem, czy ktoś by mnie zaprosił. A co tutaj mamy? Bo może tu jest jakiś... O, za cztery minuty jest. Dobra. Mamy za cztery minuty rajda i jeszcze Mega Pidgeota w sumie. Mega Pidgeot by mi się bardziej przydał, ale...
Dobra. pięć sekund. No dobra, to już mogę w sumie już tam lecieć, bo pewnie będzie pełne. Albo nie, jeszcze tego sprawdzimy. Jeszcze, jeszcze jedna okazja, nie? Niestety wyszło jak zwykle, a chciałem dobrze. Zbijają Gyma, co znaczy, że normalnie oni tam leją tego rajda, nie? Będzie ekipa. jedenaście osób aż? Przecież to się zaczęło dopiero, nie? Ja pierdzielę. <laughs> Ale szybki. Nie. O Jezu, mocarny salto. To właśnie on mnie zaprosił wcześniej. Na tego, żebym na Hamburg wyszedł. O, już dwadzieścia, ja pierdzielę. I potem będę kończył odcinek już. Dobra. W ogóle ktoś Charizarda już zrobił. Znaczy, no niby spoko. Słyszałem, że jest super efektywny tam, nie? Ale to nawet chyba jest jakoś w pierwszej trójce, nie? Znaczy pierwszy nie był. Ale widzę, że trochę osób narobiło. Tylko nie wiem, czy po co, szczerze, na jednego rajda. Znaczy pewnie zrobili, bo dużo candy dostali, ale to jest marnowanie. No chyba, że ma już to tańsze, nie? Że za czterdzieści to spoko. Dobra. Zbita. Widziałem taka kupa, że te shiny to już by było takie pożądane, szczerze. Kuźwa, no. Naprawdę, ja nie wiem, czy to nie będzie ta najgorsza, jaka jest, szczerze. Sprawdzimy. To jest ta? Prawie. Prawie najgorsza, ale nie do końca. Dobra. W tej chwili, no, ja wam dziękuję za oglądanie w ogóle tego odcinka, jeżeli go oglądacie, tak? No, ja już kończę. Możliwe, że na koniec będzie ta liczba shiny, ile złapałem. No, to zależy od montażysty oczywiście wszystko. Ale dziękuję za uwagę, dziękuję za pracę montażyście, że tam będzie to montował, tak? No i do następnego odcinka. Mam nadzieję, że uda mi się jakiś Raid Tower nagrać. Zazwyczaj pracuję w Glovo wtedy, <laughs> ale mogę też nagrać wam ogólnie, jak będę pracował w Glovo i nagrywał. No zobaczymy, tak? Do następnego odcinka. Cześć!